Cześć, z tej strony najlepszy team testerów kempingów.
I przyczep ever! Czyli i Ola.
Michał.
Jesteśmy w Lesznie, jesteśmy w siedzibie firmy Everest Camp, a to, co widzicie za nami, to jest nasz nowy zestawik, czyli nasze autko plus Niewiadów N-Cross, którego odbieramy właśnie dzisiaj. Jaramy się po prostu jak pochodnie, ja się szczerze jak szczerbaty na suchary. I Michał to już ma za mnie taką polewkę, że po prostu dać matce przyczepę i ona jest, nie wiem, w niebo wzięta i to prawda. Więc yy, pokażę wam ją oczywiście za chwilkę. Pokażę wam też inne przyczepki, które tutaj stoją i jakie mieliśmy dylematy różne, yy, jaką przyczepkę sobie zabrać. A potem pojedziemy na Camp for You pod Wrocławiem, yy, gdzie nauczymy się tym zestawem manewrować, bo póki co to ja umiem tylko, wiecie, na prosto. <laughs> Także chodźcie z nami. Jakbyście szukali fajnej przyczepy, to Kuba tutaj poza niewiadówkami, które o, tutaj stoją na przykład taki N-Cross Sport, taki mniejszy, pokazywałam go wam na targach, albo te nasze takie standardowe N-Crossy, to ma również przyczepy firmy Caretta, to jest turecka firma, oraz robi własne przyczepy. To są przyczepy Everest i one są o tyle super, że sami możecie sobie środek odpowiednio wyposażyć w to, co będziecie chcieli. Jeżeli chcecie na przykład tylko tak jak my myśleliśmy o tym, mobilne biuro, to możecie w środku mieć tylko łóżko na przykład i biurko. Jeżeli chcecie pakować i wozić na przykład motory, to tu jest taka przyczepka, gdzie motory wam wjadą, ona jest opuszczana specjalnie w dół i wtedy bez problemu zapakujecie swój sprzęt. Opcji macie bardzo dużo i tutaj jeżeli przyjedziecie do Kuby, to on wam podpowie i będziecie mogli sobie zobaczyć i sami zaprojektować wnętrze swojej przyczepy, tak żeby odpowiadała wam w stu procentach, tak jak chcecie na przykład. O, tu jakiś chyba dla konia, nie? To dla konia?
Nie wiem.
Bo jakiś dla konia. Zaraz zapytamy, czy to dla konia. No, w każdym razie i zobaczcie, na przykład jaka ta jest fajna. Taka zielona, jakbyście chodzicie na ryby i y, chcecie sobie w komfortowych warunkach połowić i pospać, to taka się super y, nada. Także polecam. Oczywiście nie byłabym sobą, tu Kuby nie poprosiła, żeby mi pootwierał te przyczepki. Więc zobaczcie, tak wygląda przyczepa, która jest wykorzystywana głównie przez osoby, które wyjeżdżają sobie na weekend i nie chce im się rozkładać namiotu. I zobaczcie, w środku macie pełnowymiarowe łóżko ze stolikami, to się oczywiście opuszcza, możecie siedzieć. W momencie, kiedy chcecie iść spać, to to się po prostu rozsuwa i macie duże, komfortowe łóżko.
A tam macie takie, taką zabudowę y, kuchenną tak naprawdę. Jest tam akurat y, kran y, na wodę. Są wszystkie przyłącza na zasadzie prądu, więc jeżeli gdzieś jedziecie na kemping i po prostu nie chce wam się rozkładać namiotu, podpinacie się pod prąd kempingowy i to macie. Nie ma tu toalety. Oczywiście opcje są bardzo różne, możecie sobie na przykład robić jakąś toaletę taką turystyczną, albo inaczej zrobić tą zabudowę tak, żeby tą toaletę turystyczną na przykład mieć za jakimiś drzwiczkami. Więc no to wszystko zależy od waszej wyobraźni i od y, tego, jak tutaj y, Jakub wam rozplanuje y, z wami cały ten środek. Ale wygląda to naprawdę super i opcja dla tych, którzy, y, którym nie chce się rozkładać namiotów, moim zdaniem jest idealna, szczególnie, że te przyczepki są bardzo, bardzo lekkie i bardzo wąskie i super się je prowadzi, y, więc nie ma problemów y, ani z jakimś D M C, ani z tymi podobnymi rzeczami. A chcę wam pokazać jeszcze jedną przyczepkę. I to jest też super koncept. Fajne, nie? Te małe. Bo myśmy też się zastanawiali, przyznam szczerze, nad taką, ale wygrał Niewiadów ze względu na to, że ma tą toaletę taką wbudowaną, a my planujemy w końcu Skandynawię, nie? Pojedziemy do Skandynawii. No właśnie. I tam nam się bardziej to przyda. Natomiast to jest przyczepka, słuchajcie, generalnie towarowa. Czyli przez cały rok, jeżeli macie potrzebę, macie jakąś firmę, która przewozi jakieś rzeczy, towary, nie wiem, ławy, meble i tak dalej, korzystacie sobie z takiej przyczepki, po czym na weekend rozkładacie te łóżka i macie namiot. Także super opcja. Chciałam wam jeszcze pokazać to czerwone cudo, które stoi za mną. Przyczepa kareta. Zobaczcie, jaka śliczna. Czekajcie, odwrócę kamerkę. Zaglądamy do środka. Techniczny się tutaj zmęczył. Techniczny pobudka. Pokaż przyczepkę. Zobaczcie, jak fajnie w środku. Duże łóżko. Takie spokojnie dwa plus jeden. Tu jest taka specjalna półka, możecie ją też rozłożyć na dodatkowe klamoty, tudzież na małe dziecko na przykład, które sobie będzie tu spało. A tutaj mamy szafeczki. Weź tam techniczne szafeczki, pokaż. Oj. O, tutaj możecie sobie coś schować. Ale to nie wszystko, słuchajcie, bo ta cudowna, niewielka, mała przyczepka ma jeszcze wyposażenie z tyłu.
Otwieramy. Odwracam kamerkę. Ta-da! Zobaczcie. Tutaj macie schowek na butle i na pojemnik z wody, na zbiornik z wodą. Kran. Tu sobie pieścicie. Wszystkie rzeczy trzymacie w lodówce, a wszystkie talerze, sztućce i inne potrzebne rzeczy. Poczekajcie, muszę wziąć drugą rękę, bo albo mi tutaj Kuba pomoże. O, dziękuję, bo z kamerą to niewygodnie. A tutaj trzymacie sobie wszystkie potrzebne Wam rzeczy w kuchni. Ale to nie wszystko. Coś dla kobiet. Tadam! Chcę się robić nabóstwo tutaj. I jeszcze jedną przyczepkę chciałam Wam pokazać. Siedzę w tej chwili w mikrokampie. To jest nowość dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tutaj u Kuby Łuczaka w Everestie. Mikrokamp jest po prostu dla mnie genialny, jeśli chodzi o wypady zamiast pod namiot. Zobaczcie dlaczego. Przyczepka waży, uwaga, trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Zobaczcie, tutaj macie łóżko ze schowkami. Postaram się Wam je pokazać. Zobaczcie, duże schowki, więc tutaj pakujecie sobie bezpiecznie swoje rzeczy. Macie super wygodne łóżko. Tam jest półka. Tutaj takie małe półeczki, bardziej kuchenne, ponieważ tu, w tym miejscu jest wasza kuchnia. Macie kuchnię, którą możecie sobie zdemontować. A tutaj, tadam, zlew, jak coś potrzebujecie. Zobaczcie, pod spodem jest szafka. Ta w tej szafce akurat dużo nie schowacie, ponieważ tutaj się znajdują rzeczy niezbędne do tego, żeby Wam ta przyczepka działała, czyli akumulator i zbiornik na wodę. A tutaj lodówkę i wszystkie niezbędne przyłącza elektryczne. Słuchajcie, to co jest ważne, czekajcie, odwrócę się, może usiądę sobie, bo mi się strasznie to podoba. To co jest ważne, możecie sobie zamówić taką przyczepkę bez wyposażenia również w środku i sami sobie na swój sposób umeblować taką przyczepę. Także jeżeli y, chcecie jeździć na kempingi, ale na przykład średnio Wam leży rozbijanie namiotów, tudzież chcecie jeździć na łono natury, bo moim zdaniem to się idealnie sprawdza na łonie natury, yy, łowicie ryby albo jeździcie na grzyby, To tutaj taka przyczepka jest po prostu idealna. Nie musicie zabierać namiotów, nie musicie nic rozbijać. A w razie niepogody też jest na pewno zupełnie inaczej i przyjemniej siedzieć sobie w takiej przyczepce niż w namiocie. Także jeżeli byście chcieli i potrzebowali taką przyczepkę, to wrzucam Wam w komentarzach na dole namiar na Kubę Łuczaka, szefa Everest Campu, i tam go znajdziecie i tam możecie wszystko zapytać, napisać, zadzwonić i przyjechać zobaczyć takie przyczepki do Leszna. I jesteśmy na Camp for You pod Wrocławiem, gdzie stoi nasza piękna niewiadówka, do której bardzo serdecznie Was zapraszam i z radością Wam ją pokażę. Tu przy wejściu mamy łóżko piętrowe, które będzie królestwem Michała. Pod tym materacem mamy bardzo duże schowki, które na pewno będziemy skrupulatnie wykorzystywać. Jest tu też takie małe okienko. Tutaj mamy drugie łóżko, drabinkę. Tutaj pod tym łóżkiem już nie ma schowków, oczywiście. Jest tylko, jest tylko sama półka na materac, na łóżko. Tutaj lampeczka do czytania. A tu jest nasz salon z kuchnią. Może zacznę od kuchni. Niewiadówka ma, zobaczcie, dwupalnikową kuchenkę gazową, kran. Tutaj na górze mamy półkę na jakieś drobiazgi.
Tutaj jest lodówka. Lodówka jest zarówno na prąd, na akumulator, jak i na gaz. Ma też fajne miejsce na lód. Taki mały zamrażarnik. No nie wejdzie tutaj jakoś nie wiadomo jak dużo e, tych e, jakichś rzeczy do przechowywania w lodówce, ale myślę, że jak na nasze potrzeby w zupełności nam to wystarczy. Tutaj pod spodem jest taka półeczka, gdzie znajduje się nadkole, przyłącza. Tutaj zawory do odcinania gazu. A tutaj mamy taką szafkę z półkami. Po przeciwnej stronie duża szafa. Ja już oczywiście mam plan na to, wolałabym tutaj mieć półki niż taki drążek na ubrania. Nie wożę żadnych takich rzeczy, które mogłabym powiesić sobie na wieszaku. Wolałabym półki na ciuchy, ewentualnie jak znajdę takie zawieszane półeczki, powiedzmy na podobną szerokość, które można powiesić na tym pałąku, no to wtedy ewentualnie taką opcję tutaj przewiduję, chociaż to jest trochę strata miejsca, więc zdecydowanie wolałabym półki. To pewnie będzie do przerobienia. A tutaj jest ogrzewanie. Piecyk na gaz, strumy. No nic tu wielkiej filozofii nie ma, no trzeba go włączyć i ustawić sobie odpowiednią yy, moc grzania. My dodatkowo montowaliśmy sobie klimatyzację, klimatyzację dachową, przez co przyczepa jest ciut wyższa. Ta klimatyzacja na dachu, zaraz Wam ją pokażę, ona dosyć mocno wystaje. No, więc musimy dokładnie pamiętać, jakie teraz nasza przyczepa ma wymiary z tą klimatyzacją. Natomiast no, ta przyczepa ma nam służyć bardziej jako biuro na kółkach. W związku z tym stwierdziliśmy, że inwestycja w klimatyzację będzie niezbędna, żeby przynajmniej komfortowo po prostu sobie tutaj pracować. No i tutaj mamy jadalnię z dosyć dużym stołem i dwoma takimi kanapami do siedzenia, które oczywiście składają się na płasko. Zaraz to złożę i Wam pokażę, jak wygląda łóżko do spania. Te okna są fajne, spoko, takie standardowe, dużo tutaj yy, wpuszczają światła, więc yy, jest ok. A, i toaleta.
Toaletę mamy tutaj. Tutaj wiesza się, o, wiesza się zasłonkę, żabki. O. Zasłonkę mamy w bakiście, zaraz Wam pokażę. Umywalka. Wodę spuszcza się w taki sposób. Tutaj jest zamontowany odpływ. Kran. A to jest również wyciągana rączka prysznicowa. Lustro duże, także spoko. No i toaleta. Jeszcze widzicie, tutaj mamy wszystkie tutaj niezbędne sprzęty do toalety, bo oczywiście jeszcze żeśmy jej nie uruchamiali. I tak to wygląda. Tutaj można sobie później prysznic zamontować i się wykąpać. Nie jest to oczywiście jakiś, wiecie, Hilton. Yy, natomiast wydaje mi się, że jak na potrzeby takie awaryjne zupełnie, bo my na pewno będziemy korzystać z toalet kempingowych, to jak najbardziej nam wystarczy. Złożony stolik wygląda tak. Nim rozłożę łóżko, pokażę Wam jeszcze, co się kryje tutaj. Tutaj mamy podgrzewanie wody, a tutaj zbiornik na czystą wodę. Po drugiej stronie mamy do wykorzystania przestrzeń, a tutaj znajdują się, znajduje się akumulator i wszelkiego rodzaju takie przyłącza prądowe, bezpieczniki i tym podobne rzeczy. Nie będę się na ten temat wymądrzać, bo się na tym nie znam jeszcze, co tam dokładnie jest, ale wygląda to tak. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda z rozłożonym kompletnie łóżkiem. No i jeszcze bakista. My tutaj mamy zamontowany bagażnik na jeden rower. O, a bakista zawiera fabryczny koło zapasowe, klucz do podpór, miejsce na dwie butle gazowe, zbiornik na wodę. Tutaj mamy y, zasłonki, te o których mówiłam, to są zasłonki do prysznica. dwadzieścia metrów kabla z odpowiednim przyłączem oraz stopień do przyczepy.
To jest na wyposażeniu N-Crossa. O, bo przerzucam to sobie. Także tak, tak to wygląda. Tutaj mamy wlew wody, a tutaj toaletę chemiczną. Taką jak w kamperach. Obiecałam Wam jeszcze pokazać naszą klimę. Nasza klima wygląda tak. Więc trochę nam się, yy, trochę nam urosła ta przyczepka. Musimy po prostu pamiętać o tym, że jest wyższa. I tak wygląda nasz domek na kółkach. Cieszymy się okrutnie. Nie możemy się doczekać już pierwszego wypadu. Pierwszy myślę, że będzie na najbliższe święta wielkanocne, na któryś polski kemping. Także śledźcie nas uważnie, będziemy relacjonować, jak nam taką przyczepką się podróżuje i co fajnego w niej jest, a może coś nam się nie będzie podobać, a może będzie nam czegoś brakować, albo coś nas totalnie zachwyci. Tego jeszcze nie wiemy, bo jeszcze nie spaliśmy w niej, jeszcze jej nie użytkowaliśmy, także ciężko nam w tej chwili jakiekolwiek recenzje samej przyczepki robić, natomiast na pewno ona będzie się przewijać w naszych materiałach, no bo poza tym, że wyruszymy nią na majówkę, no to też na pewno na jakieś dwa czy trzy miesiące po Europie. Mam nadzieję, że gdzieś tam się z Wami spotkam w czasie tych tripów i będziemy mogli sobie posiedzieć w przyczepce i wypić winko. <laughs> Ja Was nieustannie zapraszam na naszą grupę Campingi w Europie na Facebooku, na naszego Facebooka GLOBTROTEREK, no i oczywiście na w w w kropka globtroterek kropka com, gdzie znajdziecie recenzje wszystkich filmików. A jak nas lubicie i nie chcecie przegapić kolejnych recenzji kempingowych, to dajcie subskrybuj i oczywiście łapkę w górę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia na kempingach.